Prawda jedyna, słowa Jezusa z Nazaretu, że swego Syna posłał z niebios Bóg na świat, aby niewinnie cierpiąc zmarł za nasze grzechy i w pohańbieniu przyjął winę wszystkich nas. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Uwierz w Jezusa, przecież On za ciebie umarł i z miłości do nas przyszedł z nieba na ten świat. Błogosławiony ten, kto wierzy, choć nie widział. Zaufaj dziś Bogu, a na wieki będziesz żyć. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za
Za ten krzyż
Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie.
Będziemy tych przygotowań przeciągać za bardzo.
Jezus cierpiał za mnie.
To jest właściwy czas, o 13 umawialiśmy się, jest nad nami właściwa pogoda i myślę, że Bóg pozwoli nam tak dotrwać do końca uroczystości. A uroczystość nie byle jaka, bo aż chyba 11 osób postanowiło dzisiaj zawrzeć przymierze z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Jezus powiedział, kto uwierzy i da się ochrzcić, zbawiony będzie. Tak prosta jest ta droga zbawienia. Nie ma innej drogi, nie ma w nikim innym, w żadnym innym imieniu zbawienia jak w Jezusie Chrystusie. I wystarczy się tego uchwycić, a On już dokona reszty. Czasami długo, długo czekamy na ten moment, kiedy będziemy mogli zawrzeć to przymierze. To nie Bóg jest przeszkodą, stoi na przeszkodzie, to nasze czasami wyobrażenia, nasza wyobraźnia, nasze lekceważenie tego, co ważne, a skupianie się na tym, co kompletnie nieważne. Ale ta grupka dzisiaj szczęśliwców wreszcie zrozumiała, co jest ważne, co jest najważniejsze. Przymierze z Jezusem Chrystusem to jest przymierze nie na dzisiaj, nie na ten rok, nie na 7 lat, ale na wieczność. Ojcze Niebieski, to wspaniały dzień. To czas, kiedy Twoja łaska w sposób szczególny wylewa się na ziemię, wylewa się na to miejsce, gdzie zgromadziliśmy się. Niebo nad tym miejscem jest otwarte i wiemy, że aniołowie wyglądają tam, przepychają się jeden przez drugiego, bo chcą zobaczyć kolejnych uratowanych, kolejnych zbawionych, kolejnych, którzy przyjdą kiedyś do nich i będą tam powitani. Panie, póki co jesteśmy tutaj i pozwól nam dochować wierności, tak jak to potrafimy, na ile jesteśmy nas stać, na ile jesteśmy zdolni. Wiemy, że Ty nie zawiedziesz, ale my, Panie, ciągle słabi, może pełni jeszcze obaw, może nie wiemy, czy nam się uda. Ale z Tobą wszystko jest możliwe. Ty powiedziałeś, wszystko jest możliwe. Tak.
Skałą i zbawieniem jest baranek. On mi nowe życie dał. Skałą i zbawieniem jest mój Jezus. Skałą i zbawieniem jest mój Pan. Skałą i zbawieniem jest baranek. Alleluja, Panu cześć. Do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan. Do zwycięstwa prowadzi mnie mój Bóg. Chcę wykrzyczeć Tobie chwałę.
Alleluja, Panu cześć. Przyjdzie dzień, gdy chwalę ujrzę ziemię twarzą w twarz. Będę oglądał się, lecz na razie na ziemi tu. Muszę
W nabożeństwach mówili jeden do drugiego, aleśmy se pośpiewali. A jednym z takich, co se pośpiewali, to był wtedy Jurek, który, prawda, miał różne pomysły na życie, ale lubił śpiewać i przychodził se pośpiewać zawsze do Betlejemki. Dzisiaj jest pastorem wspólnoty, chrześcijańskiej wspólnoty bezdomnych Domu Łazarza. I dzisiaj nie będzie śpiewał, ale podzieli się z nami słowem.
Witam Was serdecznie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jakoś sobie poradzimy z tymi notatkami, a są to notatki, jakie... Są tu napisane wersety, jakie Bóg mi położył, jak byłem w Bieszczadach ostatnio. Dla Was, kochani. Dla Was, kochani, dla katechumenów. Zdziwiłem się, czemu te wersety, ale Bóg mi pokazał, że chcę coś więcej. Chcę dzisiaj coś więcej. Chcę dzisiaj coś więcej tutaj uczynić na tym miejscu. Ale zacznijmy. Ewangelia Mateusza, rozdział 3, od 1 do 6 wersetu. A w owe dni przyszedł Jan Chrzciciel, każąc na pustyni judzkiej i mówiąc: upamiętajcie się, albowiem przybliżyło się Królestwo Niebios. Albowiem ten ci to jest, o którym Izajasz prorok mówił, wypowiadając te słowa: głos wołającego na pustyni, gotujcie drogę pańską, prostujcie ścieżki. Wam dobry Pan Bóg błogosławi. Ja wierzę, że to, co teraz przeczytamy, to są wersety dla was. Z tej samej Ewangelii, wersety 11 i 12. Ja was chrzczę wodą ku upamiętaniu, ale ten, który po mnie idzie, jest mocniejszy niż ja. Jemu nie jestem godzien sandałów nosić. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. W ręku jego jest wiejadło, aby oczyścić klepisko swoje i zbierze pszenicę swoją do spichlerza, lecz plewy spali w ogniu nieugaszonym. Ja wiem, że ten werset 11 jest takim podstawowym wersetem dla was. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem.
Synem Bożym. Czy wierzysz, że On umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla twojego zbawienia? Czy wierzysz, że On jest twoim osobistym Panem i Zbawicielem? Siostro Alicjo, na podstawie twojego wyznania wiary, jako sługa Ewangelii, zgodnie z poleceniem naszego Pana Jezusa Chrystusa, chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wyznania wiary, jako sługa Ewangelii, zgodnie z poleceniem Pana Jezusa, chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Postanowiłem iść za Jezusem. I za Jezusem.
Bracie Witoldzie, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym? Czy wierzysz, że On umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla twojego zbawienia? Czy wierzysz, że On jest twoim osobistym Panem i Zbawicielem? Bracie Witoldzie, na podstawie twojego wyznania wiary, jako sługa Ewangelii, zgodnie z poleceniem Pana Jezusa, chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Dajcie mi parasolkę. Parasolkę potrzebuję do kamery.
Czy wierzysz, że On umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla twojego zbawienia? Czy wierzysz, że On jest twoim osobistym Panem i Zbawicielem? Na podstawie twojego wyznania wiary oraz zgodnie z poleceniem Pana Jezusa Chrystusa, jako sługa Ewangelii, chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zegnij kolana troszeczkę.
Postanowiłem iść za Jezusem. Postanowiłem iść za Jezusem. Postanowiłem iść za Jezusem. Nie wrócę już, nie wrócę już, nie wrócę już.
Bracie Janku, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym?
Dziękuję bardzo. Mam wielką wiarę.
Czy wierzysz, że On umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla twojego zbawienia? Czy wierzysz, że On jest twoim osobistym Panem i Zbawicielem?
Tak wierzę.
Na podstawie twojego wyznania wiary, zgodnie z poleceniem naszego Pana Jezusa Chrystusa jako sługa Ewangelii, chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Bałtyk zimniejszy.
I za Jezusem postanowił już, nie wrócę już.
Ja jest.
Zegnąć kolana, dobrze jak chcesz.
Do przodu, bo wow! Wow!
Teraz już ciepło.
To też cud.
Teraz ciepło.
Nie?
Ten pierwszy moment taki.
Bracie Łukaszu, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym? Czy wierzysz, że On umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla twojego zbawienia? Czy wierzysz, że On jest twoim osobistym Panem i Zbawicielem? Na podstawie twojego wyznania wiary oraz zgodnie z poleceniem naszego Pana Jezusa Chrystusa, jako sługę Ewangelii, chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Byłem iść za Jezusem, postanowiłem. <laughs> Już. Uhu!
Następny. Brat.
Wchodzi breakdance, a wychodzi święty Mariusz. Mariusz! Jezus?
Wchodzi breakdance, wychodzi breakdance. <laughs>
Bracie Mariuszu, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Boga?
Tak wierzę.
Czy wierzysz, że On umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla twojego zbawienia?
Tak wierzę.
Czy wierzysz, że On jest twoim osobistym Zbawicielem?
Tak wierzę.
Bracie Mariuszu, na podstawie twojego wyznania wiary, zgodnie z poleceniem Pana Jezusa Chrystusa, jako sługa Ewangelii, chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kolana trochę.
I za Jezusem.
Brawo! Chciał pod wodą Alleluja zawołać.
Poślizgłem się. Ale musi się coś dziać, nie?
Słabo brawo bili.
Uważaj tu, uważaj tu.
Tomek. No to musia to nie
Tomek.
Ty nie musisz zginać. Bracie Tomaszu, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Boga? Czy wierzysz, że On umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla twojego zbawienia? Tak. Czy wierzysz, że On jest twoim osobistym Panem i Zbawicielem? Tak. Na podstawie twojego wyznania wiary oraz zgodnie z poleceniem naszego Pana Jezusa Chrystusa, jako sługa Ewangelii, chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Za Jezusem postanowiłem.
Woda jest zimna, mam serce gorące.
Daj rękę na krzyż, proszę cię. Bracie Tomaszu, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym?
Tak, wierzę.
Czy wierzysz, że On umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla twojego zbawienia?
Tak, wierzę.
Czy ogłaszasz Go dzisiaj swoim Panem i Zbawicielem?
Tak.
Na podstawie twojego wyznania wiary oraz polecenia, jakie przekazał nam nasz Pan Jezus Chrystus, jako sługa Ewangelii, chrzczę Cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ale na razie wszystko zajęte. Amen. Alleluja, Jezus!
Postawię już, nie wrócę już.
Ciepło. Ciepło to
Tomek, Tomek.
Bracie Sylwestrze, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Boga?
Tak.
Czy wierzysz, że On umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla twojego zbawienia?
Tak.
Czy ogłaszasz Go dzisiaj swoim Panem i Zbawicielem?
Tak.
Na podstawie twojego wyznania wiary, zgodnie z poleceniem Pana Jezusa Chrystusa, jako sługa Ewangelii, chrzczę Cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Uuu!
Dobrze, że ręcznik mam niedaleko.
Tomek, Tomek, trzymajcie mi drabinę, dobra?
Dobra.
Tak, nie.
Bracie Ireneuszu, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Boga?
Ale ciepło.
Tak, wierzę.
Czy wierzysz, że On umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla twojego zbawienia? Czy ogłaszasz Go dzisiaj swoim Panem i Zbawicielem?
Niebo potwierdza.
Na podstawie twojego wyznania wiary, zgodnie z poleceniem, jakie pozostawił nam nasz Pan Jezus Chrystus, jako sługa Ewangelii, chrzczę Cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Uuu!
Pływać
Teraz Sebastian, to jest najgorsze.
Pomóżcie Sebastianowi wejść.
Tak, pomożemy.
O, nieźle se radzi.
Bo nogi nie są potrzebne do chrztu. Potrzebne jest serce oddane Jezusowi.
Amen.
Tomek.
Bracie Sebastianie, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Boga?
Wierzę.
Czy wierzysz, że On umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla twojego zbawienia?
Wierzę.
Czy wierzysz, że On jest twoim osobistym Panem i Zbawicielem?
Wierzę.
Bracie Sebastianie, na podstawie twojego wyznania wiary, zgodnie z poleceniem Pana Jezusa Chrystusa, jako sługa Ewangelii, chrzczę Cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Jesteśmy gotowi pomóc mu złożyć tą przysięgę, tą obietnicę, zawrzeć to przymierze publiczne. Dlatego, Panie, jeżeli są jeszcze poruszone serca, to przyprowadź ich tutaj. Pozwól i im też radować się podjętymi decyzjami. Tak nam dopomóż Bóg. Amen.
Amen.